Witam was, kochani, bardzo serdecznie, z tej strony Ewo68 i mamy oddać dokumenty barmanowi. Pozwoliłem sobie przejść przez wysypisko bez materiału, bo właściwie na wysypisku nic się takiego interesującego nie działo.
Stalkerzy. Miłości do powinności. Ochrona świata przed złem zony.
A stwierdziłem, że łażenie po schowkach może być nudne. Dlatego pozwoliłem sobie ominąć wysypisko i po prostu przejść prosto do baru. No stwierdziłem, że dalsza część fabuły jest ciekawsza niż łażenie po schowkach, także dlatego z kordonu zjawiliśmy się aż tutaj. W sumie też nic takiego nie mamy. Także mamy tam jakąś jeszcze misję dla barmana, która się aktywowała jakoś tak sama z siebie. Właśnie dużo jest takich misji, które aktywują się same z siebie. No ale zobaczymy, co dalej będzie. Na razie mamy zanieść dokumenty, czy oddać dokumenty z X18 barmanowi. I on zleci nam kolejne jakże pasjonujące i ciekawe zadanie, na które czekam z niecierpliwością,
Wynoś się stąd, stalkerze.
dlatego omijam nudne ścieżki i trzaskam fabułę.
Mordercze anomalie, niebezpieczne mutanty, anarchiści i bandyci. Nic nie powstrzyma triumfalnego marszu powinności na ratunek planecie.
No, powinnościowa propaganda to
Po co się fatygowałem?
działa, działa. W sumie wolność też ma swoje takie hasła.
To ktoś mi pomógł. Uwaga, stalkerzy.
Śmieszne, dziwne.
Powiedziałem wejdź, nie stój tam. Ochotników na niebezpieczne, lecz dobrze płatne misje.
Chodzę, nie stoję. Dobra, zobaczymy, co on nam powie.
Tam nie wolno wchodzić. Zawsze mam coś ciekawego dla Takich jak ty. No i jak naznaczony? Masz te dokumenty z X-18? Wspaniale, sytuacja zaczyna się nieco przejaśniać. Tak jak myślałem. Mózgozwęglacz jest dziełem człowieka. Sytuacja nie jest prosta. Musisz dostać się do naukowców i dowiedzieć się, gdzie znajduje się X-16, żeby móc zdobyć brakujące dokumenty.
No teraz musimy iść do X16. O, zaraz. Mamy kotlet? Mamy kotlet.
Mordercza anomalia.
Mamy.
Hej, naznaczony. Mogą ci się przydać, stalkerze. I bandyci. Nic nie powstrzyma triumfalnego marszu powinności na ratunek planecie.
Nie mam błysku.
Да, вот ведь как грустно все выходит.
Oka nie mam oka. Ale to posprzedaję. To się najmniej przyda. To na krwawienie też. Kropelka też. Śluz też.
Szlak.
Dusza też. Chociaż...
Ах, неохота мне за хабаром сегодня плестись.
Duszę zostawię, a kamienną krew sprzedam.
Сейчас бы дома оказаться, в гамачке, да с книжкой толковой.
Oczywiście kurteczkę. Kryształ w sumie też można sprzedać, to tak tam nic ciekawego nie daje. No błysk to zostawię sobie, błysku nie sprzedam. <laughs> Nie mam w ogóle takiej opcji.
Вот дерьмо-то, а! День коту под хвост катится.
Ale w zamian kupię trochę amunicji.
Ни хабара, никакого приварка.
Szlak.
Ale sprzedam trochę tego. Dobra. I co? I to by było tyle. Co my tu mamy? Sił specjalnych.
Cholera. Cholera. Gdyby tylko ktoś mi pomógł.
Przed anomaliami w sumie nie musi być też taki ten.
Cholera. Gdyby tylko ktoś mi pomógł.
Dobra, to by było to.
Jak mi się to udało?
Tylko najpierw zobaczę, czy... Chociaż... Nie ma jak sprawdzić, czy on ma ten... 5 tych miejsc.
Cholera.
Kiepsko. A niech stracę.
Подходи, stalker.
Dobra.
Co tam, brachu, jak coś ciekawego dla takich jak ty?
Sprawdzimy. A nie, ma. O, no i git.
Jak mi się to udało?
No i spoko. Czyli ten mogę sprzedać spokojnie.
Po co się fatygowałem?
Bez stresów. No, wojskowe sobie zostawię.
Не тормози.
Ciągle żyjesz. Mogą ci się przydać, stalkerze.
Super. Пить как охота. Квасу б сейчас холодного.
Hej, naznaczony.
Дно сшибало.
Co tam?
Подходи, stalker.
Tylko porażenia prądem.
Chodź, zawsze mam coś ciekawego dla takich jak ty.
A tam porażenia prądem to jest najmniejszy problem. Dobra, to teraz musimy iść do X16.
Co tam, brachu, jak leci?
Do Jantaru.
Cholera, gdyby tylko ktoś mi pomógł.
Ale to zobaczycie w następnym odcinku. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i czekać na więcej.
Powiedziałem wejdź, nie stój tam.
Mam nadzieję, że wam się podoba, że chcecie więcej. Trzymajcie się. Hejas!